Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germaniu, powiedział prezes Jarosław Kaczyński, odmawiając propozycji rządu niemieckiego, aby systemy Patriot, najnowocześniejsze systemy antyrakietowe na świecie, broniły wschodniej Polski. Nie, bo nie. Bo pan prezes pomyślał sobie, no jak on będzie atakował tych Niemców, reparacji żądał, krzyczał, że KPO to przez Niemca, że Tusk Niemiec, für Deutschland, etc., etc., jak będzie niemiecki żołnierz bronił stolicy polskiej i innych miast swoimi patriotami. To przecież kompletnie się rozmija wtedy narracja. To, że jakaś rakieta może znowu przelecieć, kogoś zabić, w porównaniu do tej katastrofy narracyjnej jest przecież niczym. Bo prezes Kaczyński jest gotowy na każde poświęcenie, nasze poświęcenie, byleby utrzymać władzę, a bez narracji jak robić kampanię, jak przeprowadzić, że wszystko to wina Niemca. To Bruksela się kojarzy w Polsce pozytywnie, a Niemiec odwieczny wróg starodawnego państwa piastowskiego, wieki marszu, Drang nach Osten, to przecież nie może pójść w zapomnienie. To, że historycznie mieliśmy sytuacje, w których razem z Niemcami walczyliśmy z nabałami ze wschodu czy południa, jak chociażby w bitwie pod Legnicą, gdzie 1/4 wojsk naszego księcia Henryka to były wojska niemieckie, które przyszły bronić Europy przed najazdem mongolskim. Podobnie było pod Wiedniem. Wprawdzie tam byli oczywiście Austriacy, którzy bronili Wiednia, ale były też wojska niemieckie, które broniły Europy przed Turkiem razem z nami. Więc te przykłady historycznej współpracy wojskowej polsko-niemieckiej są oczywiste, ale one kompletnie nie pasują do reparacji przeprowadzonej przez pana Mularczyka. Zaraz miliony niemiecki podatnik będzie płacił na zatrudnianie kolejnych krewnych pisowskich, bo taki jest teraz główny cel istnienia budżetu państwa, zdaje się.
To się kłóci z konfliktem co do KPO, no bo konflikt jest z Unią, ale PiS próbuje przedstawić go jako konflikt z Niemcami, bo to von der Leyen jest tą, która blokuje pieniądze dla Jarosława Kaczyńskiego. I ona to robi dlatego, że realizuje politykę niemiecką, twierdzi PiS. I w tej sytuacji patrioty, żołnierze niemieccy, którzy są i strzelają do rosyjskich rakiet. Naszej zgody nie ma. Jakby powiedział poprzednik, podobnie durny jak pisowscy w dyplomacji, minister Beck. Są chwile w dziejach narodu, gdzie honor jest najważniejszy. Nasze brygady łuczników poświęconych imieniu Jadwigi Kaczyńskiej dadzą radę strącić każdą rosyjską rakietę. Nie potrzebujemy zachodnich systemów i obsługujących ich żołnierzy. Propozycja ministra Błaszczaka, aby Niemcy przekazali patrioty do Ukrainy, jest też ciekawa, bo wyszkolenie żołnierzy w obronie przeciwrakietowej patriotami to jest około 1,5 roku. No Polska ma dwa systemy Patriot, będą gotowe w 2024, bo żołnierzy nie mamy przeszkolonych. Więc ta propozycja oznacza, żeby Niemcy na Ukrainie się zainstalowali i tam strzelali do rakiet, które by mogły nadlecieć też nad Polską. Tylko wejście żołnierzy niemieckich, żołnierzy NATO do Ukrainy oznacza, że NATO bierze udział w konflikcie rosyjsko-ukraińskim. Czyli że my jesteśmy w wojnie z Rosją. Nie wiem, czy ta propozycja była konsultowana z kimkolwiek poza Jarosławem Kaczyńskim, który sobie z takich implikacji nie zdaje sprawy. Może nie pamięta Kaczyński, że Niemcy też są w NATO. Więc propozycja, aby Niemcy weszły na Ukrainę, jest propozycją równie durną jak ta, którą złożył kiedyś Kaczyński, żeby NATO, a przede wszystkim Polacy weszli do Lwowa. Propozycja na początku wojny złożona Żałyńskiemu, odrzucona stanowczo przez niego i niekonsultowana z nikim. Tak więc nie będziemy mieli rakiet. Zaufajmy prezesowi, że brygady wojskowe, które mają sprzęt z lat 70., dadzą radę zestrzelić w razie czego jakąś rakietę lecącą na Warszawę, Lublin, Rzeszów. Ale przynajmniej nie będzie tej sprzeczności narracyjnej.
Myślę, że też warto powiedzieć o odpowiedzialności. O odpowiedzialności za to, że jesteśmy narażeni na niebezpieczeństwo. Przecież taki przypadek jak z tą ukraińską rakietą w Przewodowie może się zdarzyć każdego dnia. I to są bardzo poważne historie. Mamy artykuł 160, paragraf 2 i 3. Kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności. Jeżeli na sprawcy do 3 lat. Jeżeli na sprawcy ciąży obowiązek opieki nad osobą narażoną na niebezpieczeństwo, a to jest właśnie ten przypadek, kara jest zwiększona do lat 5. Jest jeszcze przestępstwo nieumyślne w tym zakresie, ale to wówczas, kiedy nastąpi szkoda, jest wniosek pokrzywdzonego. W moim przekonaniu działanie Jarosława Kaczyńskiego i Mariusza Błaszczaka to jest świadome narażanie Polaków na niebezpieczeństwo. To jest popełnienie przestępstwa z artykułu 160 Kodeksu Karnego. Gdybyśmy mieli normalną prokuraturę, już by było wszczynane śledztwo w tej sprawie. Oferta rządu niemieckiego jest hojna, jest szczodra, bo przecież nie musieli tego robić. Zainstalowanie systemów Patriot w terenie wschodniej Polski ze względu na zakres działania tych systemów, już mamy system amerykański w Rzeszowie, pod Rzeszowem, chroniący wojska amerykańskie, ale zainstalowanie ich na kierunku bezpośrednio wschodnim chroni całą centralną Polskę. I to jest rzecz, która pominięta, zlekceważona oferta bezpośrednio naraża nas na niebezpieczeństwo w tej sytuacji. Nie ma żadnych innych powodów poza powodami politycznymi, że to bije w narrację pisowską i bije w ten koncept kampanii, którą oni mieli i mają, kampanii opartej przede wszystkim na zwalczaniu niemieckiego zagrożenia. Kampanii, która będzie oparta o to, żeby zwalczać Niemca w każdej postaci i żeby przerzucać na Niemców odpowiedzialność za to, że nie mamy KPO, że nie mamy pieniędzy, które nam się należą, a tak naprawdę prawda jest taka, że tych pieniędzy nie mamy, bo nie mamy zrealizowanych kamieni milowych, a przede wszystkim nie mamy zapewnionej praworządności w Polsce.
Tak więc mamy do czynienia z przestępstwem pana Błaszczaka. Dobrze, że prezydent <clears throat> Duda, rzadko chwalę prezydenta, więc tutaj go pochwalę. Dobrze, że prezydent Duda się zdystansował od tej decyzji. My musimy przyjąć ofertę niemiecką. Będziemy wszyscy czuli się bezpieczniejsi i to, że panu Kaczyńskiemu będzie się trudniej szczuło na Niemców, to nie jest nasz problem. To jest problem tego, że potrafi kampanię opierać tylko na szczuciu, na nienawiści, na budowaniu podziałów, a nie na pozytywnym programie. Dziękuję Państwu uprzejmie i bardzo Państwa proszę o subskrypcję mojego kanału. Dziękuję.